Hej wszystkim, tutaj ja i dzisiaj ocenię kanał Mordik Ksa. Jest to kanał mojej widzki i prosiła mnie, żebym mogła ten kanał ocenić. No i tu jest kilka filmików z rysunkami, Blockstar Planet i tu Czacha Live Studio, Czacha Studio. Więc będziemy oglądać kilka tych odcinków, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Okej, zaczynamy od pierwszego. Okej, powiem tak. Filmik mi się bardzo podobał, ale niestety nie słyszałam, czy tam jest muzyka, czy nie, bo ja mam ściszone dźwięki, żeby mnie prawa autorskie nie złapały, ale mi się podobało. Kolejnym odcinkiem, który obejrzymy, to będzie ten z całego serca. Mam 40 level, pozdro wam.
Okej. Obejrzymy dzisiaj dwa filmiki. Obejrzeliśmy już. No i ten drugi filmik, znaczy trudno mi opowiedzieć, bo lepiej gdyby ta osoba, to chyba dziewczynka, nie wiem, ale ta osoba, moim zdaniem lepiej by było pobrać jej program, ale na przykład Bandicam, jak się ktoś tam nie rejestruje, to jest bezpłatny, ale po prostu podoba mi się, ale programem by było lepiej. I proszę, żeby ta osoba nie odebrała to jako hejt, tylko jako radę. A jeśli nie może pobrać programu, to okej. No i mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego odcinka. Pa, pa!